Wytrzyma to napięcie, zostaje Kamil Stoch. Wieje, wieje i to wieje z tyłu mocno. Proszę zwrócić uwagę, jaka zawierucha, zawierucha, Kamil w powietrzu. Brawo, brawo! I teraz zobaczymy. Mam nadzieję, że to był ten skok, o którym marzył. Od tego dwunastolatka, którego widziałem. Wygrał! Chyba wygrał, wygrał! Fantastyczna sprawa, proszę Państwa! Jakby prezent dla kolegi. Jest! Jest zwycięzcą Kamil Stoch! Brawo, Kamil! Pamiętam dwunastolatka, który skoczył tutaj podczas Pucharu Świata sto trzydzieści dwa metry. Przez całe lata mówiliśmy, mamy talent i mamy zwycięzcę Pucharu Świata w Zakopanem. On dzisiaj też odleci. Szczęście, szczęście, szczęście wygrywał podczas letniej Grand Prix. I pamiętam, wczoraj mówiłem, przypomnij sobie, Kamil, twoje najlepsze.